Kochani Pepkowicze, <clears throat> tu Wam pokazuję takie fajne sukienki jeansowo-bawełniane. Rozmiar zaniżony, bo to jest rozmiar, widzicie, 44, a za duży nie jest. Tutaj Wam pokazuję te skiny po 30 zł i podkoszulki za 10, no to taki standard. I chcę Wam pokazać jakieś nowe tutaj puchatek, miś puchatek i też rozmiar zaniżony, bo to jest, słuchajcie, XL, a za duży on nie jest. No i królują kropki. O, XL. Powiem Wam, strasznie małe te rozmiary są teraz Pepco. To jest XL. Dla mnie to jest MK. Kochani, takie spodnie z wysokim stanem za 30. Nawet fajne i kolor. Ten dresik Wam już kiedyś pokazywałam. Do tego jest też bluza. Mamy jeansowe spódniczki tutaj na przecenie w tym sklepie. Zobaczymy. O. Bardzo dobra cena. Jak za taką spódniczkę. No i kochani, taka sukienka. Już taka wiosenna. Mamy kurtki nowe. O, za 60 zł. To Wam pokazywałam w wcześniejszym filmie. Taka sukieneczka fajna. Rozmiar 40, ale to jest normalny rozmiar. I mamy takie fajne spodnie za 50 zł. I one są skiny, ale z takimi dziurami. Bardzo fajny kolor. No i taką podkoszulkę. Zaraz Wam pokażę. O. I idę dalej. No tu mamy bieliznę. O. A tutaj mamy takie podkoszulki typu 10. Getry za 15, które Wam polecam.
I tutaj mamy bluzeczki po 40, te w kropki, królują kropki. Ja je pokazywałam Wam w wcześniejszym filmie, do niego odsyłam. Tutaj patrzę, że coś w zeberkę przyszło. Jeszcze. I zaraz zobaczymy, ale to jest sztuczne. To jest sztuczne. A to kwiatuszki, takie wiosenne. 20. I to już jest bawełniane. Tu mamy jeszcze taką bluzeczkę. I za 20. O. I w panterkę za 30. Taka granatowa panterka. I kochani, polecam Wam te podkoszulki na ramionczkę. Tutaj jeszcze to jest bardzo ładna z przeceny. Za 15 teraz. A tu mamy takie fajne za 20. Takie moje kolory. I tutaj za 15 czarna. I teraz tak, kochani, filmuję tak jak widzicie, nie chcę pokazywać innych osób w sklepie. Więc wybaczcie, że czasami te filmy są jakie są.
Mają zęby, a jednocześnie są słodkie i urocze. To ubrania marki Zombie Dash.
Tutaj takie spodnie dresowe są czarne też.
Idealne dla małych łobuziaków.
O.
W kolekcji, którą znajdziesz w Pepco. Zwróć uwagę na niemowlęcą bluzę dla chłopca z kapturem i aplikacją.
I tu są czarne. I idziemy dalej.
Jest w cenie 40 zł.
Są zakupy na żywo.
Oraz dziewczęcą różową bluzę, też z aplikacją, za 50 zł.
O, takie fajne getry, słuchajcie, za 50. Ale patrzcie, jak one są wykończone fajnie.
Spójrz również na niemowlęce spodnie oraz bluzę z nadrukami Zombie Dash.
W takim tiulem. O.
Są w cenie 30 zł.
Wiecie co, filmuję jedną ręką, to też jest utrudnienie.
Pepco. Poczuj jakość, pokochaj cenę.
Dział sportowy. Więc to nie jest takie łatwe trzymać kamerę jedną ręką i filmować, powiem Wam. No i te bluzeczki tu Wam już z bliska. Ja kupuję czarne, ale o, za 10 zł to jest super cena. Tam nie chcę filmować ludzi, słuchajcie, bo są osoby w sklepie, więc przejdziemy trochę szybciej. O. I tu sobie przejdziemy na dodatki może. O.
I to są zakupy, słuchajcie, ze mną na żywo. Tak jak to wygląda w sklepie. O. I pójdziemy. Bardzo ładne ściereczki. Bardzo ładna kolorystyka. Patrzcie, zieleń w kwiatki granat. No i słuchajcie, chlebak fajny nawet. Za 80. Taki drewno z metalem, czarne drewno, bardzo ładne. O, tak się otwiera. Bardzo fajny. Tutaj mamy termosy. Taki mały garnek. Ile on kosztuje? 15. Powiem wam, że mi brakuje takich małych garnków. A ten jest w dobrej cenie. O. Mamy czajniki tradycyjne. I tutaj takie rzeczy mamy. Ścierki jeszcze za 10. Bardzo ładne kolorystycznie. Moje kolory to są biało-czarne. No i kochani, zobaczymy, co tutaj na podkładkach. A tu co to jest za 5? A taki obrus za 5 zł. O, cerata. I kochani, idziemy na lampy. Lampy po 50. O, takie fajne żarówki. I tutaj u góry mamy jeszcze takie lampy. A te po 50. Więc dużo jest lamp, słuchajcie. I tutaj mamy wazony. I zobaczymy, słuchajcie, na kubeczkach. Mi się ten kubeczek podoba, on kosztuje 15 zł. O, ale te też mi się podobają.
Bardzo fajne są. I te talerze, i te miseczki na dole. Podobne coś było, słuchajcie, w Biedronce. Ja kupiłam ostatnio. Takie właśnie stylizowane na takie z galerii rzeczy. Ten biały też jest ładny. Idziemy dalej. Są to zakupy ze mną na żywo, tak jak to wygląda. Bez lukru i cukru. O, tak wam powiem. To mi się niezmiennie podoba. Podobny jest w Action. I tu macie cały zestaw. O. Idziemy dalej. To wiecie co robić. Subskrybujcie mój kanał, będziecie powiadomieni o nowościach. O, patrzcie, jaki fajny kosz. Teraz zobaczymy cenę. Bardzo fajny. Taka tacka też fajna.
Poczuj się pięknie, zmysłowo i kobieco dzięki koronkowej bieliźnie, którą znajdziesz w aktualnej ofercie.
Kochani, no tak jak powiedziałam, wiecie co robić.
Idealnej na walentynki i na każdy inny dzień.
Subskrybujcie, napiszcie coś, co tam u was na zakupach w Pepco.
Zwróć uwagę na koronkowe buty z głębokim wycięciem na piętach i elastycznymi Jest w cenie 40 zł.
Jeżeli nie macie czasu, to zostawcie serduszko, uśmiech. Mi będzie bardzo miło,
Włóż również koronkowy biustonosz z pierzynami.
że się odzywacie. Jest to bardzo miłe. I do następnego. Cześć.
I stwórz